Bartek zaczął zachowywać się jak chomik.
Tylko jak to zatrzymać?
Szybciej!
Niedziela, czwartego września, godzina ósma rano. Jesteśmy na dworcu południowym w Sosnowcu. Czekamy na pociąg do Pszczyny. Stamtąd wrócimy na rowerach. Po drodze zahaczymy o opuszczoną wioskę Piernikarka. Zapraszamy na relację, miłego oglądania. Jesteśmy już w pociągu. Przyspieszony pociąg Kolei Śląskich na trasie Częstochowa-Zwardoń. Bardzo fajny, bo zupełnie pusty, więc chyba skorzystamy z niego jeszcze na kilka następnych wycieczek. Dotarliśmy już do Pszczyny. Teraz już na rowerach będziemy jechać w kierunku domu. Nie będziemy zwiedzać miasta, bo mieszkamy niedaleko. Byliśmy już w nim tyle razy, że znamy je na pamięć, ale jeśli wy nie byliście, to naprawdę warto się tutaj zatrzymać, trochę pozwiedzać. Jest park przy pałacu i zagroda żubrów i jeszcze pewnie kilka innych atrakcji, także polecamy. Miało nie padać, miało być ciepło, póki oszukali nas.
No, szukali nas.
Póki co aura nie zachwyca, ale może jeszcze dzisiaj słońce wyjdzie. Jesteśmy aktualnie na dębowym szlaku R cztery. Jechaliśmy już nim kiedyś, nie?
Kojarzę chyba.
Nie kojarzysz?
Nie, nie kojarzę właśnie.
Złapał nas w końcu w tym roku deszcz. Czy nie pamiętamy, kiedy padało nam na rowerach? No nie zawsze może być super pogoda, ale póki co deszcz nie jest jakoś mocno uciążliwy.
Pierwszy postój już po godzinie, ale taki jestem głodny, że nie dam rady jechać dalej. Co masz?
Nie mam lepszego.
Ja mam lepszego, ja mam kokosowego. Go on witamin. Kasia ma energy, jaki jest?
Orzechowy.
No. Uwierzcie na słowo, mój jest lepszy.
Mm. Absolutnie.
Zimno?
No.
Nie wiem, ile jest stopni. Ty masz w liczniku ten. Kasia ma nowy licznik i w liczniku ma termometr. Sprawdź.
Co? A tu
No, trzynaście stopni. Miało padać lokalnie. Chyba lokalnie się chmura za nami cały czas ciągnie. Nie wiem, który mamy kilometr. Ile masz?
dwadzieścia sześć pół.
Ojej. No to widzicie. Cały czas lokalnie kropi nad nami. Rynek w Bieruniu. Fontanna
Myślałam, że mu się z tyłka leje, a tu już.
z ogona. Z czego mu się leje? Z kamizelki?
To wyglądało
Całkiem przyjemnie, a na nawodnienie jeszcze za wcześnie.
niestety.
Cały czas jestem głodny.
Czas na losowanie. Nie ma tu już za wiele. Trzeba uzupełnić braki.
O, ale wylosowałaś. Moje ulubione. Kolkę chciałem w Gdańsku. Się nie doczekałem. Nadszedł długo wyczekiwany moment. Obiadek. Co to, Kasia, jest?
Szarpany kurczaczek.
Czym?
Pomidora.
O, domowe jedzonko na drogę.
I sałateczka.
Sałatka spora, z tego co się orientuję.
Nie wygląda zbyt smacznie, ale naprawdę jest dobra.
O, przepyszna i warzywka. Że jak jesteśmy w domu, zawsze bierzemy ze sobą domowe jedzenie.
Teraz sałatka.
Zapachem przypomina trochę spaghetti. I jeszcze warzywa. Nie wiem, jak to się zmieści do buzi.
Obowiązkowo. Jak Big Mac. Oj.
Wygląda przepysznie.
Ciekawe, jak będzie smakować.
Na pewno tak samo.
No, zobaczymy.
Wszystko?
Mhm, smacznego.
No to jest smacznego.
Go w ogóle zabrać. Chyba tak.
Jak do Big Maca.
Mm.
Jakie?
Pycha.
Czas no na dwór, nawodnienie. Heinekeny dzisiaj. To jest Kasi nowy licznik. Kupiony w Action za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tego miejsca chcielibyśmy pozdrowić Kasię i Kamiła, którzy nam ten licznik polecili.
No, bardzo fajny jest, naprawdę. Przejrzysty taki. Ma dużo różnych opcji.
Pokazuje temperaturę, podświetlany ma wyświetlacz, także za trzydzieści złotych to chyba nigdzie czegoś takiego nie można kupić.
No, zobaczymy jeszcze, że przetrwa, ale na razie wygląda na całkiem spoko. Bardzo dobra.
Mm. Zimny Heniek. Pycha. To nie jest takie proste.
No, a chomiczki dają radę.
O matko. Jakie męczące to jest.
Kręci się w głowie?
Nie, ale męczące jest. Dziwne uczucie.
Jesteśmy coraz bliżej celu. Jak emocje? Coraz większe? Jesteśmy na miejscu. Opuszczona wieś. Piernikarka. Podobno nigdy tu nawet prąd nie był doprowadzony. W sumie przejechaliśmy kilka kilometrów od dzielnicy Sosnowca Maczki. Aż trudno w to uwierzyć. O, furtka zamknięta na kłódkę. Więc jednak ktoś się tutaj interesuje. No niestety trochę jesteśmy rozczarowani. Miała być opustoszała wioska.
A tam nawet gość sadził jakieś pomidory.
Było kilka domów, ale już wszystko jest pozamykane. Kiedyś jeszcze podobno można było wejść do tych domków i zobaczyć, a teraz już trzy bodajże domki opuszczone, ale pozamykane. I chyba zaczyna tam ktoś wracać, bo pan sadził pomidory, dalej nawet ogar- ogródek ogarnięty w jednym z domków, także jeśli czytaliście na internecie i chcielibyście zwiedzić, zobaczyć, co tutaj jest, to tak szczerze powiedziawszy nie do końca ma to sens, także na pocieszenie zostało nam się nawodnić.
To nie ma sensu.
Kończymy naszą rowerową podróż Pszczyna, Piernikarka, Sosnowiec. Ty też się rusz i nie zapomnij o nawodnieniu.
Zdrówko.
osiemdziesiąt trzy kilometry. Bonus na koniec.